Już taki jesteś zafutrzony. Dzielny. Dzielny, tak się wspinasz. Bardzo dzielny. Tak. Fajnie. Tutaj chodziłem na różne sztuki walki. Wejdziesz do środka, nie wchodź tam. Nie, przecież ty nie dasz się w coś takiego wrobić. Pieseczku, pieseczku. Tu jest. O. Dobra, czyli tutaj. Tu będziesz strzyżony, ale super. Bardzo dziękuję, że można sfilmować, ale fajnie. Dobra, to do zobaczenia. Papa, ej, trzymaj się. Ciekawe, jak będziesz wyglądać potem. Byłeś u fryzjera, piesiuniu, pieseczku. Jak fajnie, fajnie wyglądasz. Tak, super.